Także witam Was po dłuższej przerwie. <clears throat> Tak jak oglądaliście z tego remontu silnika, na chwilę obecną tak to wygląda tutaj. Mam zdjęte tutaj te, ten cały schowek, po prostu żeby było dojście do gaźnika, bo trzeba jeszcze go trochę podregulować. <clears throat> Ale tak Wam chcę pokazać, że po tym jak go złożyłem, żadnych wycieków nie ma, nic nie ma. E, kupiłem ostatnio, ci co oglądają na Facebooku to widzieli, e, głowicę z większymi zaworami, e, cylinder, no cały zestaw. Tylko została ta pokrywa stara, e, wałek. <clears throat> No i po prostu założyłem większe zawory, oczywiście trzeba było je dotrzeć. I powiem Wam, że różnica na tych większych zaworach to jest naprawdę kolosalna, nie to co te małe. Skuterek jest świeżo po wymianie oleju, po założeniu większego zestawu, po prostu z tymi większymi zaworami. Chciałem zobaczyć, czy to coś jednak daje. I powiem Wam, że naprawdę dużo daje. Tam w gniazdach było aluminium, taki odlew i to tak wystawało. Musiałem to trochę zeszlifować i jest naprawdę na dużych zaworach różnica bardzo wielka, naprawdę bardzo wielka. Zobaczcie sobie, jak on wygląda, ten silnik. Nie jest nic tam czyszczone czy coś. Tutaj mi tylko pękło, nie wiem. Będę chyba musiał to wymienić całe, bo, bo zakleić to albo stożek założyć jakiś. Nie wiem, zobaczę jeszcze. Ale tak wygląda silnik. Jeżdżony jest, trzeba tysiąc kilometrów zrobić, żeby go dotrzeć. Wycieków nigdzie nie ma, nie ma prawa mieć wycieków. Ten tłumnik tylko szpeci. Tak on szpeci, zobaczcie, on taki o jakiś wygląda. Rura zardzewiała. No taki był, no i tak zwlekałem, żeby kupić ten większy, większy i tak na razie na tym jeżdżę. Także sobie możecie zobaczyć, że wycieków nie ma na... Nawet nie ma takiej opcji, żeby były wycieki. O, tutaj zawleczka z gwoździa. No, trzeba się jakoś ratować. Tak, tak to wygląda pod spodem. Jest suchutki silnik, nie ma prawa mieć wycieków. Jak ja złożyłem to, mówię, ja już tyle silników, co naskładałem, że, że to, to naprawdę... No, tak on wygląda, ten, ten pojazd. Fajny skuterek, naprawdę fajny skuterek, okazyjne pieniądze. Trochę włożyłem w silnik, ale wiem, że, że to już będzie chodziło na pewno, że jak gdzieś pojadę, to wrócę, a nie przypcham. Zalany pachnącym olejem Motula.
dziesięć W czterdzieści. Naprawdę bardzo, bardzo jak się go wlewa, to, to pachnie ten olej, nie wiem. Tutaj coś przeciera, widzicie? Trzeba, trzeba tą linkę gdzieś założyć na jakąś opaskę. Do domu wrócę, bo już czuję, że jest przetarte, żeby nie przetarło się bardziej. A to jest linka od gazu i jakiś kabelek tutaj jest zaciśnięty, ale to jest od ssania. To sobie odkręcę i go wyciągnę po prostu. No i tak wygląda ten, ten silnik. Ogólnie kable są na wierzchu, bo ja wyciągałem silnik, żeby sobie założyć ten cały zestaw. Dodam też, że skuter stał nieodpalany gdzieś około trzy cztery miesiące i trochę go pokopałem i zapalił. Gaźnik trzeba doregulować, bo jest wiadomo większe zawory, większe wszystko, to, to, to jednak, aha, no i miałem zużyty napinacz po prostu od łańcucha rozrządu, musiałem go wymienić, bo ta zapadka już się do końca wysunęła i, i był luźny. Teraz założyłem nowy napinacz i jest wszystko, wszystko w porządku, wszystko napięte. Ładnie to wygląda. Znaczy no, nie wiem czy ładnie, ale najważniejsze, że działa, wycieków nie ma i jak gdzieś pojadę, to na pewno wrócę tym skuterem, bo wiem, co tam w nim jest. Tutaj trochę pęka ten plastik, trzeba będzie go jakoś, nie wiem, czymś to trzeba będzie zrobić. Tutaj jest przetarte, ale ogólnie jak tak patrząc na te skutery, to jest w dobrym stanie, nie jest w takim złym stanie. Tutaj mi tylko odpadł ten klosz, mam go w tym, w garażu, muszę go jakoś tu przykleić, albo po prostu całą tą lampę wymienić, nie wiem, bo to tak odstaje, nie wiem co tu było robione, coś tu było na pewno robione, ja tu nic nie robiłem. E, muszę jeszcze zobaczyć do zawieszenia z przodu, bo e, tamten jak miałem skuter, ale wy go nie widzieliście, bo nie nagrywałem, e, to po prostu no bajka jeździć po, po polnych drogach, po dziurach, po takich nawet e, e, wybojach, że tak powiem, i nie było nic czuć, naprawdę tam zawieszenie e, bardzo fajnie chodziło, bardzo fajnie, a tutaj jest e, takie twarde i no wszystko czuć na tym skuterze, jak się jedzie, no czuć naprawdę. Tamten skuter też miał na dwa amortyzatory z tyłu, ten też ma na dwa. No i z przodu te lagi, nie wiem jak, jak tutaj, co tutaj zrobić, żeby to było trochę większe, bo jest naprawdę zawieszenie twarde. E, też mi nie działa licznik, nie wiem czemu ślimak. E, muszę ślimak zdjąć, zobaczyć co tam się dzieje z tym ślimakiem. E, I całą linkę po prostu tutaj e, do góry się dostanę, bo tu ktoś robił coś, widzę izolacja, bo ja tutaj nic nie robiłem w nim. Ale Zobaczę, może jeszcze też szkiełko wymienię, bo to takie zaćmione jest. Lusterko muszę kupić, bo jest pęknięte po prostu, pękło mi. Tutaj w środku, tak jak tu widzicie, jest śruba. I to jest plastik i pękł ten plastik i się nie ma na czym trzymać. Także chyba lusterko będę musiał dokupić. I tak on wygląda, ten skuterek. Coś mi pasek zjadło, w środku jest, nie, nie pokażę wam, bo bym musiał pokrywę odkręcać, ale pasek jest zjedzony, nie wiem co tam, czy tam gdzieś jest jakieś coś krzywe, ale sprzęgło zakładałem nowe, wszystko zakładałem nowe i pasek jest zjedzony. Nie wiem, może jakiś stary po prostu ten pasek był, a kupowałem nowy, ale, ale wiecie jak to z tymi jest częściami, także... A i też mam problem z hamulcem tylnym, bo tutaj jest niestety na bęben, w tamtym miałem na tarczę i nowe okładziny, wszystko jest nowe i dokręcam go prawie do końca, a hamulca nie ma. I jak tutaj zdjąłem koło i ten cały bok, to yy, ta dźwigienka i te hamulce szczęki się rozszerzały, wszystko chodziło tak, miało, tak jak miało chodzić. I właśnie nie wiem, czym to może być spowodowane, spowodowane, że tego hamulca nie ma. Ech. Tak on wygląda. Zaraz go może odpalę na kopniaka, bo nie mam akumulatora. Akumulator gdzieś tutaj wchodził. Chyba tu albo tutaj była taka półeczka na ten akumulator. Już nie pamiętam, ja jeżdżę bez akumulatora, mi to jest na razie niepotrzebne. Odpalam na kopkę i zapali. O, tak on chodzi, bez gazu. Ale trzeba gaz przytrzymywać, bo no trzeba go doregulować po prostu. Ale powiem wam, że, że różnica jest na, na tych dużych zaworach. Na tych dużych zaworach jest naprawdę różnica kolosalna. Jak ktoś ma takiego skuterka, yy, czterosuwa oczywiście, bo miałem dwusuwa, ale dwusuw to yy, no nie wypalił, że tak powiem. Nie wiem, co tam z nim było. Yy, cylinderek osiemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa tak, tak dokładnie. Gaźnik specjalny, membranka, wszystko nowe, pozakładane. I wyregulowałem go, no przerywa, nie chce palić. Raz pali, raz chodzi ładnie, raz przerywa, nie wiem co tam było z nim. Sprzedałem go i wziąłem się za tego, bo tym jak jeździłem, to naprawdę on szedł na tym zestawie, co widzieliście wcześniej, co zakładałem, ale pomyślałem sobie, a wezmę, zobaczę te duże zawory, co to da, czy to coś da, czy nie da, czy to jakaś ściema, czy nie ściema i naprawdę jest, jest różnica. Tylko e, powiem wam, że jak mi ten zestaw przyszedł, naprawdę e, pierwsza klasa dla sprzedawcy, bo zawory, cała głowica była spięta z uszczelniaczami tymi, co mają sprężynkę taką. E, kto wie, ten wie, to te uszczelniacze są lepsze jak te, te zwykłe. Nie było tych zwykłych, nie były założone, były te, te lepsze założone, czyli To już jest plus dla sprzedawcy. I tylko trzeba było dotrzeć zawory, ale to tam ile docierałem? piętnaście minut ręcznie docierałem, ja nie docieram żadną wkrętarką, żadną wiertarką. Ręcznie sobie powolutku dotarłem. E, zaworki pospinałem, patrzałem, czy nigdzie nie cieknie, e, czy nie poci się. I nigdzie się nie pociło, spięłem, założyłem. Wszystko, olej zalany. Jak go odpalam, to tak pachnie tym olejem, nie wiem, co ten olej ma w sobie. Zawsze jak wlewam olej Motula, to on pachnie. Kiedyś lałem Castrola, Castrol tak nie pachniał, ale ten Motul to, to naprawdę motyl, to, to pachnie bardzo, bardzo pachnie ten, ten olej, nie wiem czemu. No i jeszcze muszę ten tłumnik wymienić, bo tak jak mówiłem, on szpeci. Też taka to jest cienka rurka, zardzewiała. Zobaczcie, to jest cieniutka rurka. Jak kupię ten większy, on też jest tu na opaskę. To on ma średnicę gdzieś tutaj taką, taką on ma średnicę, jest wypolerowany, to, a to, to takie jakieś zardzewiałe i to, to, to no cicho chodzi, ale to dajmy mu też oddychać. Dajmy mu, jak mu dałem powietrza, no to niech on te powietrze wypycha. Niech oddycha sobie delikatnie, a nie będzie się męczył na tym tłumniku. No i co, tak on wygląda. Naprawdę skuter za takie pieniądze śmieszne to warty był swojej ceny. Trochę w silnik wpakowałem, ale to, to po prostu trzeba lubić, bo ja, ja muszę wiedzieć, co ja mam w silniku. Ja wiem, że jak ja to sobie poskładam, to to będzie chodziło i jak pojadę gdzieś, to na pewno wrócę, a jak kupię taką jedną niewiadomą, to strach jechać, czy gdzieś dalej, czy, czy nie. I zobaczcie, jaki fajny zachód słońca. Jak to fajnie wygląda. Przy takim zachodzie słońca sobie mogę po, pośmigać. I ogólnie powiem wam, że jako, jak miesiąc październik to jest bardzo ciepło. Normalnie jestem sobie w krótkim rękawku i w bluzie ubrany i sobie tak tutaj jeżdżę, docieram go powoli. No kusi, żeby dać gazu, bo jak tak jadę sobie tak na oko z dwadzieścia trzydzieści, no dam mu trochę gazu, to naprawdę wyrywa się do przodu ten skuter. Jeszcze jak założę jakieś sportowe sprzęgło albo sportowy wałek rozrządu, nie wiem, czy to coś daje, czy nie, to, to zobaczymy, jak to jeszcze będzie szło, ale naprawdę teraz na ten moment to jest niebo a ziemia, duże zawory, bardzo duża różnica. No i co?
Taki ładny zachód słońca, ciepło, wiatru praktycznie nie ma. Liście się wcale nie ruszają. Jadę się przejechać w ten w stronę tego zachodu słońca. Tam jest taka fajna górka i wam tego nie nagram, bo te słońce jednak oślepia. No ale mam w planach kupić jakąś kamerkę na, na głowę i po prostu pośmigać razem z wami tutaj po, po rejonach. Zobaczycie, jak się krajobraz zmienił. Jak już jesień idzie, ale każda pora roku ma coś w sobie takiego, że no czaruje. Jest bardzo ciepło, odpukać. Bardzo fajna pogoda, niedziela. I co, nie będę wam więcej gadał. Odpalam go. Tak na krótko chciałem wam pokazać i opowiedzieć. I powiedzieć jeszcze, co, co dla was szykuję, bo naprawdę to będzie bomba, tylko oglądajcie moje relacje na Facebooku i śledźcie, śledźcie po prostu mój kanał, bo coś dla was szykuję fajnego, coś będzie fajnego, naprawdę. Jeżeli to wypali, co mam w planach, to, to będzie fajne. No zobaczycie sami zresztą, po prostu obserwujcie. Teraz będę trochę częściej wrzucał, bo, bo nie miałem czasu tak za bardzo, bo to wykopki, to tamto drzewo z lasu. Także pracy na jesień jest, sami wiecie jak to, jak to wygląda. Tak fajnie tutaj jest. Dobra, rozgadałem się, nie gadam wam więcej. Jadę tym skuterkiem przejechać się. Paliwa jest do pół baku, to czterosów jednak trochę mniej pali jak dwusuw. Dwusuwa jak zalałem pół baku, to trochę pojeździłem i zaraz nie było, a tutaj jak wleję, to mogę sobie jeździć śmiało i, i to tyle. Dobra, trzymajcie się i do następnego.